Wyobraźcie sobie to. Mroźny styczniowy poranek, gęsty śnieg zasypuje pole bitwy, na którym leżą setki ciał. Pośrodku tego piekła przyszły władca połowy Europy, arcyksiążę Maksymilian Habsburg, klęczy w śniegu, upokorzony, pokonany, a przed nim stoi polski hetman. Jak to możliwe, że jeden z najpotężniejszych ludzi na świecie skończył jako jeniec wojenny w rękach Polaków? To nie jest legenda. To finał bezwzględnej gry o polski tron, w której zdrada była równie groźna co miecz. Gdy umarł król Stefan Batory, Rzeczpospolita stała się największą nagrodą w Europie. Potężni Habsburgowie z Wiednia wyciągnęli po nią swoje ręce, obiecując złote góry. Poparła ich część polskiej magnaterii gotowa sprzedać koronę za własne interesy. Ale na ich drodze stanął jeden człowiek. Kanclerz i hetman wielki koronny Jan Zamoyski, architekt potęgi państwa, który nie zamierzał oddać go w obce ręce. W tym filmie zobaczycie, jak rozpętała się krwawa wojna o polską koronę. Prześledzimy krok po kroku genialny plan Zamoyskiego, który w zimowej zamieci dopadł i zniszczył armię najeźdźcy. A na końcu dowiecie się, jaki jeden katastrofalny błąd popełnił arcyksiążę Maksymilian. Błąd, który kosztował go nie tylko polski tron, ale okrył wieczną hańbą najpotężniejszy ród Europy. Rok tysiąc pięćset osiemdziesiąty szósty. Umiera Stefan Batory, jeden z najwybitniejszych królów w naszej historii. Rzeczpospolita, mocarstwo od morza do morza, zostaje bez władcy, a w polityce próżnia nie istnieje. Ktoś musiał ją wypełnić. Natychmiast na scenę wkraczają najwięksi gracze Europy. To była polityczna gra o tron, gdzie stawką była kontrola nad sercem kontynentu. Z jednej strony stanęli Habsburgowie, potężny ród władający Austrią, Hiszpanią i Świętym Cesarstwem Rzymskim. Ich kandydat, arcyksiążę Maksymilian, był pewny siebie i arogancki. Uważał, że polska korona mu się po prostu należy. Za jego plecami stały niewyobrażalne pieniądze i potężne armie. Co ważniejsze, miał sojuszników wewnątrz Polski. Tutaj na scenę wkracza ród Zborowskich, potężni magnaci, skłóceni na śmierć i życie z kanclerzem Zamoyskim. Zamoyski jeszcze za czasów Batorego doprowadził do skazania i ścięcia Samuela Zborowskiego za zdradę i morderstwo. Dla jego braci Krzysztofa i Andrzeja była to zniewaga, której nigdy nie wybaczyli. Teraz, kierowani żądzą zemsty i chciwością, postanowili postawić wszystko na jedną kartę. Otwarcie poparli Habsburga, licząc, że z jego pomocą zniszczą Zamoyskiego i przejmą władzę w kraju. To był podręcznikowy przykład, jak prywatna wendeta może zagrozić bezpieczeństwu całego państwa. Po drugiej stronie barykady stał Jan Zamoyski. Kanclerz, hetman, twórca Zamościa, człowiek instytucja. On wiedział, że oddanie tronu Habsburgom to początek końca polskiej niezależności. Rzeczpospolita stałaby się tylko pionkiem w ich globalnej grze. Dlatego Zamoyski miał własnego kandydata, szwedzkiego królewicza Zygmunta Wazę.
Dlaczego akurat on? Bo był synem Katarzyny Jagiellonki. Miał w żyłach polską krew. Co więcej, sojusz ze Szwecją mógł stworzyć potężny front przeciwko wspólnemu wrogowi na wschodzie, Moskwie. To było myślenie strategiczne, a nie prywatne interesy. W sierpniu tysiąc pięćset osiemdziesiątego siódmego roku szlachta zebrała się na polu elekcyjnym pod Warszawą. Atmosfera była gęsta od intryg i wzajemnej nienawiści. Złoto Habsburgów lało się strumieniami, kupując głosy i obietnice. dziewiętnastego sierpnia stronnicy Zborowskich, nie czekając na resztę, ogłosili królem Maksymiliana Habsburga. Wydawało się, że wygrali. Ale Zamoyski nie byłby sobą, gdyby nie miał asa w rękawie. Trzy dni później jego potężny obóz, znacznie liczniejszy, wybrał na króla Zygmunta Wazę. I tak Rzeczpospolita Obojga Narodów obudziła się z dwoma królami, dwoma władcami, dwoma obozami i jedną nieuniknioną perspektywą – wojny domowej podsycanej przez obce mocarstwo. Kwestia nie brzmiała już, kto będzie rządził, ale kto pierwszy przeleje krew. A Maksymilian Habsburg nie zamierzał czekać. Maksymilian Habsburg popełnił pierwszy, fundamentalny błąd. Nie docenił swojego przeciwnika. Był przekonany, że sama potęga jego nazwiska i widok maszerującej armii złamią opór Polaków. We wrześniu tysiąc pięćset osiemdziesiątego siódmego roku na czele siedmiu tysięcy żołnierzy przekroczył polską granicę na Śląsku. Jego armia składała się głównie z niemieckich, węgierskich i morawskich najemników. To nie byli obrońcy ojczyzny, to byli ludzie walczący za pieniądze, żądni łupów i sławy. Arcyksiążę ruszył prosto na stolicę, na Kraków. Kto kontrolował Wawel i miejsce koronacji, ten w oczach Europy był prawdziwym królem. W tym samym czasie Jan Zamoyski nie spał. Wiedział, że liczy się każda godzina. Podczas gdy Maksymilian maszerował powoli, pewny swego, Zamoyski działał z prędkością błyskawicy. Zebrał wierne mu oddziały i w szalonym wyścigu dotarł do Krakowa przed Habsburgiem. To był pierwszy cios zadany arcyksięciu, jeszcze zanim padł jakikolwiek strzał. Zamiast otwartych bram i witającego go tłumu, Maksymilian zastał mury obsadzone przez gotowych na wszystko żołnierzy hetmana. Rozpoczęło się oblężenie. trzydziestego listopada Austriacy przypuścili generalny szturm. Lawina ognia i żelaza runęła na miasto. Najemnicy Maksymiliana uderzyli na bramę szewską, próbując wedrzeć się do środka, ale Kraków nie zamierzał się poddać. Do obrony ramię w ramię z żołnierzami stanęli zwykli mieszczanie, rzemieślnicy, a nawet studenci z Akademii Krakowskiej. Przez sześć godzin trwała krwawa rzeź. Atak został odparty z ogromnymi stratami dla oblegających. Habsburg, wściekły i upokorzony, musiał patrzeć, jak jego profesjonalna armia została zatrzymana przez determinację obrońców. To był psychologiczny punkt zwrotny. Wieść o nieudanym oblężeniu rozeszła się po kraju. Szlachta, która do tej pory się wahała, teraz zaczęła masowo przybywać pod sztandary Zamoyskiego. Widzieli w nim już nie tylko lidera jednej frakcji, ale prawdziwego obrońcę Rzeczypospolitej przed obcą inwazją.
Tymczasem w obozie Maksymiliana morale upadało. Zbliżała się zima, najgroźniejszy sojusznik obrońców tych ziem. Najemnikom kończyły się pieniądze, a obiecane łupy okazały się mirażem. Zaczęły się bunty i dezercje. Maksymilian zrozumiał, że Krakowa nie zdobędzie. Musiał się wycofać, by ratować resztki armii i honoru. Ruszył na południe w kierunku granicy ze Śląskiem, który należał wtedy do Habsburgów. Po drodze jego żołnierze plądrowali i palili polskie wsie, mszcząc się za swoje niepowodzenia. To tylko utwierdziło Polaków w przekonaniu, że walczą z bezwzględnym najeźdźcą. Wielu na miejscu Zamoyskiego uznałoby, że misja została wykonana. Wróg został odparty od stolicy i uciekał. Ale Zamoyski nie był typem człowieka, który zadowala się połowicznym zwycięstwem. On wiedział, że dopóki armia Maksymiliana istnieje, zagrożenie nie minie. Arcyksiążę mógł przezimować na Śląsku, zebrać nowe siły i na wiosnę uderzyć ponownie. Hetman podjął więc decyzję, która wielu wydawała się szaleństwem. Postanowił ruszyć w pościg. W środku zimy, przez zasypane śniegiem drogi, w siarczystym mrozie. Chciał dopaść Habsburga i zniszczyć go raz na zawsze. Rozpoczął się morderczy wyścig z czasem i pogodą. Dwie armie, jedna uciekająca, druga goniąca, zbliżały się do miejsca, gdzie historia miała znaleźć swój krwawy finał. Styczeń tysiąc pięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Europa jeszcze nigdy nie widziała takiej zimy. Mróz był tak potężny, że pękały drzewa, a rzeki zamarzały do samego dna. W takich warunkach większość armii chowała się w obozach, czekając na wiosnę. Ale nie armia Jana Zamoyskiego. Polacy, zahartowani w bojach na wschodnich rubieżach, parli naprzód przez zaspy i zamiecie, depcząc po piętach wycofującym się wojskom Habsburga. To nie był już pościg, to było polowanie. Maksymilian, zmęczony i zdesperowany, dotarł w końcu do granicy. Tuż przed nią leżało niewielkie śląskie miasteczko, Byczyna. Zdecydował się tam zatrzymać i dać swoim ludziom odpocząć. Był pewien, że Zamoyski nie odważy się zaatakować go tak blisko habsburskiego terytorium. To był jego drugi, tym razem śmiertelny błąd w ocenie przeciwnika. Dla Zamoyskiego granica nie istniała. Liczyło się tylko zniszczenie wroga. dwudziestego czwartego stycznia w samym środku śnieżnej zamieci jego armia stanęła na wzgórzach pod Byczyną. Widok był surrealistyczny. Dwie potężne siły, gotowe do walki w białym piekle. Zamoyski miał około sześciu tysięcy żołnierzy, w tym tysiąc dwieście legendarnej husarii, pancernej kawalerii, która nie miała sobie równych na świecie. Maksymilian dysponował podobną siłą, ale jego żołnierze byli zdemoralizowani, a on sam popełnił kolejny błąd. Rozproszył swoje oddziały, pozwalając części zająć miasto. Bitwa rozpoczęła się od taktycznego majstersztyku polskiego hetmana. Zamoyski rozkazał swojej lekkiej jeździe, tak zwanej jeździe kozackiej, pozorować atak na węgierskie oddziały w służbie Habsburga. Polacy uderzyli, a po krótkiej walce zaczęli w udawanym popłochu uciekać. I wtedy stało się dokładnie to, na co liczył Zamoyski.
Węgierscy dowódcy, dumni i porywczy, połknęli haczyk. Przekonani, że Polacy pękają, zignorowali rozkazy Maksymiliana i rzucili całą swoją jazdę w szaleńczy pościg. Chcieli zdobyć sławę i zrabować polski obóz. W ten sposób sami złamali swój szyk bojowy i wpadli prosto w pułapkę. Ich pogoń odsłoniła flankę całej armii habsburskiej. Właśnie na ten moment czekał Jan Zamoyski. Zza wzgórza, z ogłuszającym łopotem tysięcy skrzydeł, ruszyła polska husaria. To nie była szarża, to było pancerne tsunami. Ziemia zadrżała, a powietrze wypełnił przerażający huk. Na czele ataku stanął sam rotmistrz Stanisław Żółkiewski, przyszły zwycięzca spod Kłuszyna. Husarze w pełnym pędzie wbili się w odsłonięty bok armii Maksymiliana. Pancerze pękały jak skorupki jaj, kopie łamały się na ciałach, a koncerze i szable dokonywały dzieła zniszczenia. Węgrzy, którzy przed chwilą triumfowali, zostali dosłownie zmiażdżeni i starci z powierzchni ziemi. Wybuchła panika. Reszta armii Habsburga, widząc rzeź swojej najlepszej jazdy, zaczęła się chwiać. Wtedy Zamoyski rzucił do walki piechotę. Niemieccy i morawscy najemnicy, otoczeni z kilku stron, wpadli w popłoch. Linia obrony pękła. Bitwa zamieniła się w masakrę. Żołnierze Maksymiliana ginęli setkami lub poddawali się w chaosie. Ci, którym udało się uciec, schronili się za murami Byczyny, ale to była tylko odroczona egzekucja. W ciągu zaledwie godziny armia arcyksięcia Maksymiliana Habsburga przestała istnieć. Zwycięstwo Zamoyskiego było całkowite i bezdyskusyjne. Ale pozostała jeszcze jedna kwestia. Co z samym pretendentem do polskiego tronu? Maksymilian wraz z grupą swoich oficerów ukrył się w mieście. Ale polscy żołnierze, pijani zwycięstwem, nie zamierzali pozwolić mu uciec. Wyważyli bramy i wdarli się do środka i tam, w jednym z domów, znaleźli go. Przyszłego cesarza, potomka najpotężniejszego rodu Europy. Został pojmany jak zwykły zbieg. Koszmar Habsburga właśnie się dopełnił. Pojmanie arcyksięcia Maksymiliana było szokiem dla całej Europy. Nigdy wcześniej członek rodu Habsburgów namaszczony na przyszłego cesarza nie dostał się do niewoli w tak upokarzający sposób. Jan Zamoyski nie triumfował jednak w prostacki sposób. Traktował swojego jeńca z szacunkiem należnym jego pozycji, ale warunki były twarde i nieubłagane. Maksymilian musiał publicznie zrzec się wszelkich praw do polskiej korony i obiecać, że nigdy więcej nie będzie ingerował w wewnętrzne sprawy Rzeczypospolitej. Było to upokorzenie, które na lata ukształtowało relacje między Warszawą a Wiedniem. Zwycięstwo pod Byczyną miało gigantyczne konsekwencje. Po pierwsze, ostatecznie zakończyło wojnę o polski tron. Zygmunt trzeci Waza został niekwestionowanym królem, a jego panowanie, choć burzliwe, trwało ponad czterdzieści lat. Po drugie, Rzeczpospolita wysłała całej Europie potężny sygnał. Jesteśmy mocarstwem, które potrafi bronić swojej suwerenności. Nawet potęga Habsburgów musiała ugiąć się przed polskim orężem i determinacją. Ale najważniejsza lekcja płynąca z tej historii jest znacznie głębsza.
To nie była tylko bitwa z zewnętrznym wrogiem, to była przede wszystkim walka z wewnętrzną zdradą. Zamoyski pokonał nie tylko armię najemników, ale także interesy części polskich elit, które dla własnych korzyści i z nienawiści do politycznego rywala były gotowe oddać kraj w obce ręce. To zwycięstwo było dowodem na to, że siła państwa nie leży wyłącznie w liczbie husarskich kopii, ale w jedności narodu i lojalności jego przywódców. I właśnie tutaj historia spod Byczyny staje się lustrem, w którym możemy zobaczyć współczesność. Minęło ponad czterysta lat, a pewne mechanizmy w polityce pozostały niezmienne. Wciąż pojawiają się siły, które dla partykularnych interesów szukają wsparcia u zewnętrznych potęg, próbując osłabić własne państwo. Wciąż trwa walka o to, czy decyzje dotyczące przyszłości Polski będą zapadać w Warszawie, czy w innych stolicach. Lekcja, jaką zostawił nam Jan Zamoyski, jest prosta, brutalna i wiecznie aktualna. Gdy wróg stoi u bram, a wewnętrzny zdrajca próbuje otworzyć mu furtkę, tylko siła, determinacja i bezwzględna obrona suwerenności mogą ocalić ojczyznę. Historia Rzeczypospolitej pokazała, że największe klęski ponosiliśmy nie wtedy, gdy wróg był silny, ale wtedy, gdy my byliśmy wewnętrznie skłóceni. Jeśli ta niesamowita opowieść o polskim triumfie zrobiła na tobie wrażenie, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych fragmentów naszej niezłamanej historii. A na koniec pytanie do was. Kto według was był większym zagrożeniem dla potęgi Rzeczypospolitej? Habsburgowie na zachodzie, czy rosnąca w siłę Moskwa na wschodzie? Napiszcie swoją opinię w komentarzach. Czekamy na wasze zdanie.